Cześć, z tej strony Bartek z Akademii Dobrych Instalacji, a ten materiał powstał przy współpracy z firmą Kontakt Simon. Dzisiaj pokażę Wam, jak zamontować sterownik roletowy Simon Go. Żeby dowiedzieć się więcej na temat tej serii osprzętu sterowanej na odległość, wejdź na stronę kontakt-simon.pl. Sterownik ten pozwala na sterowanie roletami, żaluzjami ze zmiennym kątem ułożenia lameli, markizami, ekranami czy też firanami. Możesz nim sterować klasycznie, głosowo lub przez darmową aplikację. W aplikacji możesz ustawić harmonogramy, które automatycznie podniosą lub opuszczą rolety w zależności od pory dnia i roku. Sterownik posiada funkcję automatycznej kalibracji, która ustawi czas opuszczania i podnoszenia zgodnie z parametrami rolety. Sterownik ten jest zasilany napięciem 230 V. A teraz pokażę Wam, jak go podłączyć. Więc jak podłączyć ten sterownik? Do puszki łączeniowej przychodzi przewód od rolety. W tym wypadku jest to przewód czterożyłowy. Ma on żyłę ochronną, neutralną i dwa przewody, gdzie jeden steruje roletą jazdą do góry, drugi natomiast steruje jazdą rolety w dół. Który jest który, nie wiem tego i nie będzie to miało dla nas żadnego znaczenia przy podłączeniu tego typu sterownika. Do puszki łączeniowej przychodzi również przewód zasilający 230 V. Przewód ochronny, przewód neutralny i brązowy przewód fazowy. Podłączenie zaczynamy od podłączenia przewodu ochronnego z przewodem ochronnym, czyli te dwa przewody żółto-zielone musimy za pomocą złączki połączyć ze sobą. Podłączam przewód ochronny od rolety oraz przewód ochronny idący z rozdzielnicy. I te przewody mamy już podłączone i więcej nie będziemy używali, więc możemy sobie schować dalej w puszce. Na razie będzie trochę wystawał, ponieważ będziemy podłączali nasz teraz sterownik. Ściągam tutaj ten klawisz, żeby nam nie przeszkadzał. Od razu widzimy, gdzie jest góra sterownika. Jeżeli masz więcej takich sterowników, to pamiętaj, aby tych klawiszy nie pomieszać, ponieważ różne sterowniki mają różną elektronikę, więc zwróć na to uwagę, aby tego nie pomieszać. Z tyłu mamy dwa zaciski neutralne. Są to zaciski wspólne, L fazowy, tu podłączymy zasilanie, oraz dwa zaciski, jeden do jazdy rolety w dół, a drugi do jazdy rolety w górę. Więc biorę teraz przewód neutralny, który idzie z rozdzielnicy i podłączam go pod zacisk N. Czy ten, czy ten, nie ma to żadnego znaczenia. Ja go podłączę w tym miejscu. Jeżeli przewód jest za długi, troszeczkę wystaje, tak jak tu widzisz, no to należy go skrócić.
Więc skracam go do odpowiedniej długości. Teraz jest bardzo ładnie i przykręcam przewód neutralny. Następnie podłączam przewód neutralny od rolety, ten, który idzie na roletę. Podłączam go pod zacisk N. Przykręcam. Przykręcenie nie robimy nigdy z całej siły. Powinno mieć ono około 2 N. Naprawdę nie jest to jakoś bardzo duża, duża siła. No i teraz pozostają nam trzy przewody i trzy zaciski w tym wypadku. Przewód fazowy, ten z zasilaniem 230 V, podłączam go pod zacisk L i dokręcam. I pozostają nam do podłączenia te dwa przewody od rolety, jeden od jazdy rolety w górę, drugi od jazdy rolety w dół. Jeżeli wiemy, który przewód jest od jazdy rolety w górę, który w dół, to podłączamy go zgodnie z tymi kierunkami strzałek. Jeżeli nie wiemy, podłączamy to dowolnie. Nie ma to w tym momencie żadnego znaczenia, ponieważ będziemy mogli ten kierunek rolet odwrócić, aby nam rolety jeździły prawidłowo, ale to już zrobimy na etapie programowania sterownika. No i podłączam drugi przewód i tak naprawdę już cały sterownik jest podłączony. Teraz wystarczy go tylko zamontować. Ten przewód trzeba teraz odpowiednio podgiąć za sterownik, żeby nam się ładnie to zmieściło wszystko. Więc teraz lekko dokręcam z jednej i z drugiej strony. Następnie należy wypoziomować te osprzęty ze sobą. W tej serii Simon 55 tu masz takie specjalne wypustki u góry czy też na dole. I tu można przyłożyć sobie poziomnicę i za pomocą poziomnicy wypoziomować odpowiednio ten osprzęt. Jeżeli wszystko jest dobrze wypoziomowane, wtedy dokręcamy już na stałe jeden i drugi osprzęt, nie na siłę, i zakładamy ramkę. Po prostu ją wciskamy. Zakładamy klawisze. Pamiętając, aby nie pomylić tych klawiszy od elektroniki z innymi klawiszami, bo niestety wtedy nam to nie będzie działało. Wkładamy inne klawisze od pozostałego sprzętu i w ten sposób podłączyliśmy część elektryczną naszego sterownika do rolety.
I jeżeli pierwszy raz otwierasz tę aplikację, no to tu nie masz żadnych urządzeń, ja już mam coś tu zainstalowane, więc coś tu już widać. Jednak żeby połączyć się z tym urządzeniem, pierwsze co musimy zrobić, to przy takiej konfiguracji musimy wyłączyć dane komórkowe. Jest to najważniejsza rzecz, aby połączyć się z sterownikiem bezpośrednio, czyli łączymy się telefonem bezpośrednio z tym sterownikiem, bez żadnego pośrednictwa dodatkowych urządzeń, czyli żadnego routera. Czyli wyłączam dane komórkowe, wciskam teraz, wchodzę w ustawienia sieci Wi-Fi i znajdujemy tutaj ten sterownik o nazwie Simon Go Shutter. Klikam w niego, żeby się z nim połączyć. Teraz może wyskoczyć informacja, że urządzenie to nie ma internetu. Musisz po prostu się zgodzić na to, że łączy się z urządzeniem, które nie udostępnia internetu. No i gotowe. Teraz jesteśmy połączeni naszym telefonem bezpośrednio z tym sterownikiem. Wchodzimy więc znowu do aplikacji WBox i teraz widzimy już nasze urządzenie w tej aplikacji Simon Go Shutter. Możemy teraz sobie kliknąć jednorazowy dostęp i w tym momencie możemy spróbować jazdy rolety do góry lub w dół. Roleta jedzie nam do dołu, była u góry, więc jedzie teraz do dołu. Możemy zatrzymać, tylko mamy tu informację, że roleta jest nieskalibrowana, więc musimy ją skalibrować. W związku z tym klikamy w prawym górnym rogu tą zębatkę, następnie wybieramy ustawienie urządzenia, jest to druga pozycja i tu szukamy kalibracji, ale zanim klikniemy kalibracja, zobaczmy, co tutaj mamy. Status diody, czy te diody mają się tu świecić, czy nie, podświetlenie przycisków, czy ma być. Mamy tu dużo różnych opcji, ale nas w tym momencie interesuje kalibracja. Żeby prawidłowo przeprowadzić kalibrację, najpierw musimy sprawdzić, czy przy sterowaniu roletą z aplikacji roleta jedzie prawidłowo. Jeżeli po kliknięciu jazdy w dół roleta jedzie w górę, to należy w ustawieniach zmienić kierunek ruchu. I teraz dopiero możemy przystąpić do kalibracji. W przeciwnym razie, gdybyśmy to zmienili po kalibracji, będziemy kalibrację musieli wykonać powtórnie. Klikamy w tym miejscu rodzaj sterowania, klikamy na ten ołówek i mamy roleta zewnętrzna, żaluzja, okno uchylne, roleta materiałowa, markiza, ekran, firana bez pozycjonowania. W zależności co mamy podłączone, tu musimy wybrać odpowiedni element. My mamy w tym momencie roletę zewnętrzną, więc Jest ona zaznaczona, zatwierdzamy, wyszliśmy do tego poziomu wyżej i klikamy w tym momencie kalibracja i klikamy automatyczna kalibracja. Tu widzimy jeszcze, że urządzenie jest nieskalibrowane i klikam automatyczna kalibracja. Automatyczna kalibracja może potrwać kilka minut. Czy się zgadzamy? Tak, zgadzamy się. Klikam. No i teraz roleta zaczyna się kalibrować. Jedzie ona do góry, zatrzymuje się, jedzie do dołu. Tu świecą się poszczególne diody, to co się dzieje na rolecie. Zatrzymuje się, znowu jedzie do góry. Ona po prostu teraz mierzy ten czas, jaki jest przejechania na otwarcie i na zamknięcie. Po skalibrowaniu będziemy mieli informację zaraz na smartfonie. Urządzenie jest skalibrowane i w tym momencie roleta jest gotowa już do użytkowania. Możemy sobie przejść na ten ekran początkowy, klikamy jednorazowy dostęp i za pomocą palca tutaj tej ikony, którą widzimy, tych strzałek, możemy sobie przesunąć i otworzyć roletę na przykład na 50%. Widzimy od razu animację, jak ta roleta nam się otwiera, na jakiej ona pozycji jest, troszeczkę dalej, czy do góry jednak chcemy, lub po prostu tymi strzałkami widzimy od razu wartość procentową. Zamknijmy ją do końca, na 100% zamknięcia. Możemy też w rolecie ustawić różne harmonogramy. Jak to zrobić, pokażę to już w innym wideo. To, co jeszcze chciałbym pokazać, to jeżeli roleta była źle podłączona, te przyciski nam źle działały, to teraz pokażę, jak jeszcze odwrócić kierunek jazdy rolety, żeby te przyciski działały prawidłowo. Teraz klikam do góry, roleta jedzie do góry, jak widać. Możemy zatrzymać jednym albo drugim przyciskiem. Teraz to odwrócę, żeby działały one odwrotnie. Pokażę Ci jeszcze, zamknę tę roletę, żeby było to bardziej widoczne. Żeby przejść do ustawień, klikam ponownie tą zębatkę, ustawienia urządzenia i tu widzisz taki suwak, zmień przyciski. Klikam zmień przyciski, zatwierdzam, zapisz i teraz, gdy klikam do góry, no to roleta nam nie jedzie, ale kliknę do dołu, no to roleta jedzie do góry. No i w ten sposób właśnie zamieniłem te przyciski. Klikam do dołu, a roleta jedzie do góry. Więc sobie tu odkliknę z powrotem. Jeśli po naciśnięciu odpowiedniej pozycji klawisza roleta działa nieprawidłowo, to właśnie w tym miejscu należy zmienić działanie przycisków. Robię zapisz i już się to nam zapisało. No i teraz do dołu klikam, roleta jedzie do dołu. I w ten właśnie oto sposób podłącza się taki sterownik. Mam nadzieję, że z tym wideo poradzi sobie już bez żadnego problemu. Zachęcam Cię teraz do dania łapki w górę oraz do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, aby być z nami na bieżąco i zapraszam Cię na kolejne nasze wideo. Cześć!